Paweł Stawarczyk, witam serdecznie, starsza pani podbija świat, angielski dla seniorów. Part thirty-two. thirty-two. Dzisiaj chcielibyśmy się nauczyć, co powiedzieć, kiedy zatnie nam się paszport i teraz się denerwujemy, nie możemy go wyciągnąć. Ale najpierw pamiętamy, że powinniśmy zatrzymać się, oddychać i uśmiechnąć się. Więc jak to powiedzieć po angielsku?
Stop, breathe and smile. Stop, breathe and smile. Excellent. Excellent.
A pamiętamy, jak powiedzieć po angielsku dziękuję za cierpliwość. Thank you for your patience. Thank you for your patience. I wciskamy guziczek przerwy i sprawdzamy, czy mamy pięć ważnych rzeczy na przekraczanie granicy.
I have my neck wallet. I have my passport. I have my boarding pass. I have my pen. I have my bag.
A jak poprosić o kartę pokładową i odpowiedzieć, że dobrze?
Your boarding pass, please. Sure. Your boarding pass, please. Sure.
Excellent. Excellent. A jak poprosić o torby i odpowiedzieć dobrze?
Your bags, please. Sure. Your bags, please. Sure.
Excellent. Excellent. A jak poprosić o paszport i odpowiedzieć, że dobrze? Your passport, please. Sure. Your passport, please. Sure. No to wyobraźmy sobie, że nam się paszport tutaj zaciął w naszym cudeńku, nie możemy wyciągnąć, jest nam głupio i się denerwujemy. I nauczymy się, co powiedzieć. Minuta, czyli minute. Minute. Widzimy, że wymawiamy obydwie samogłoski identycznie, chociaż zapis jest zróżnicowany. Minute. Powtarzamy dwa razy. Minute. Minute, czyli minuta.
A tutaj mamy słówko just, które ma taką funkcję czy rolę łagodzenia, pomniejszania. Just. I możemy wtedy powiedzieć just a minute, please. Czyli powiemy just a minute, please. I to znaczy chwileczkę, minutkę, momencik, zaraz. I to słówko just tak łagodzi. Po polsku to łagodzenie wyrażamy poprzez zdrobnienia. Just a minute, please. I jak pamiętamy, to słówko e łączy się z poprzednim słowem najczęściej. Więc mamy just a, just a. I akcent w tym całym wyrażeniu będzie na min. Just a minute. Just a, just a, just a minute. I kolejny akcent jest na proszę. Chwileczkę proszę, zaraz proszę. Just a minute, please. To powiemy to bardzo powoli. Just a minute, please. Just a minute, please. A teraz troszeczkę szybciej. Just a minute, please. I teraz pamiętajmy o tym też, że w nauce języka ważne jest powtarzać długo, pomału. Nie chcemy mówić szybko, ponieważ źle się nauczymy. To samo jest w sporcie i w muzyce. Lepiej długo powtarzać pomału, a wtedy szybciej nauczymy się robić to szybciej. Im dłużej robię to pomału, tym szybciej nauczę się to robić szybciej. Więc niekoniecznie musimy szybciutko już mówić, chociażby nam to imponowało. Jeżeli chcemy się dobrze nauczyć, to lepiej jest ćwiczyć pomału. Just a minute, please. Just a minute, please. No i jak już wreszcie wyciągnęliśmy, to dziękujemy za cierpliwość tej osobie. Thank you for your patience. Thank you for your patience. I tu widzimy, ważne jest, żeby starsza pani umiała zachować się godnie w takich sytuacjach stresowych, żeby się nie zakompleksiała, tylko po prostu powiedziała: już chwileczkę, przepraszam bardzo i dziękuję za cierpliwość. Umiemy docenić to, że ktoś na nas poczekał, zamiast się zakompleksiać, wstydzić czy uciekać. No to dobrze, jak mamy takie nerwowe sytuacje na lotnisku, to co mamy zrobić? Zatrzymaj się, oddychaj i uśmiechnij się. Jak to powiedzieć?
Stop, breathe and smile. Stop, breathe and smile. Excellent. Excellent.
No to co teraz powiemy, jak coś nam się zatnie i nie możemy wyciągnąć, na przykład paszport? Co powiemy? Just a minute, please. Just a minute, please. A jak podziękować za cierpliwość? Thank you for your patience. Thank you for your patience. I częstą odpowiedzią na takie podziękowanie będzie no problem, czyli nie ma sprawy. I tutaj to o akcentowane wymawia się tak jako o, ale troszkę tak prawie jako a, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Ale nie będziemy sobie tu komplikować i starsza pani, jeżeli chce, może tak mówić, ale nie musi i to będzie też dobrze zrozumiałe. Czyli no problem. I teraz powtórzymy dwa razy powoli. No problem. No problem. I, i raz szybciej. No problem. Czyli nie ma sprawy. No i mamy takie słowo to take, czyli wziąć, zabrać. Powtórzmy dwa razy. To take. To take. A pamiętamy z naszej poziomki czy przygody czwartej, jak powiedzieć czas. Time. Time. Jak ktoś się spieszy, to możemy powiedzieć take your time. Take your time. Co to znaczy dosłownie? Czyli weź swój czas. I to jest idiom. Idiom polega na tym, że wszystkie słowa rozumiemy, ale razem do kupy nie ma sensu, nie wiemy, o co chodzi. Znamy każde słowo, a nie rozumiemy wyrażenia. To znaczy, że to jest idiom. I ten idiom take your time oznacza spokojnie, pomału, nie spiesz się. Take your time. To powtórzmy dwa razy. Take your time. Take your time.
No to wciskamy guziczek przerwy i zastanawiamy się, jak tą rozmowę przeprowadzić. Zacięło nam się coś i mówimy chwileczkę, minutkę, momencik, a ktoś nam odpowiada nie ma sprawy. Pomału, niech się pani nie spieszy. I my wreszcie wyciągamy i mówimy dziękuję za cierpliwość. To teraz wciskamy guziczek przerwy i jak to mówimy wszystko po angielsku. Just a minute, please. Just a minute, please. No problem. No problem. Take your time. Take your time. Thank you for your patience. Thank you for your patience. Excellent. Excellent. No gratulacje, to był nasz pierwszy, taki dłuższy, inteligentny dialog po angielsku. No a pamiętamy z naszej poziomki czy przygody dwudziestej ósmej, jak powiedzieć tak bardzo elegancko, że chcemy iść do ubikacji. Excuse me, I need to go wash my hands. Excuse me, I need to go wash my hands. Excellent. Excellent. A pamiętamy, jak powiedzieć tak bez żadnej elegancji, że muszę iść do ubikacji. I need to go to a restroom. I need to go to a restroom. Excellent. Excellent. To zapraszamy do następnej przygody, gdzie będziemy uczyć się rozumieć proste polecenia urzędników na granicy.